To prawda akurat. <laughs> Tak. Jestem na tyle skromny, że odkąd wszedł program 500+, to ja biorę tylko 400.
Rozumiem. A pozostałe 100 złotych?
Proszę?
A pozostałe 100 złotych?
No dziecku. Bo ja jak chcę, to potrafię nie pić kilka dni. Raz nawet mi się czasem zdarzyło pod rząd.
Cześć! Witam Was po troszeczkę dłuższym czasie niż zamierzałam. Pracowałam nad pewnym projektem, którym pochwalę Wam się w najbliższych filmach. Będzie to fajna książka. Nie związana z makijażem permanentnym, ale z popisem grafiki. Doczekałam się dzisiejszego tematu odcinka, a mianowicie Biomaser P300, zamiennik. Bardzo fajna i przydatna rzecz. Dlaczego postanowiłam nakręcić o tym film? Wiele z Was pisze, że potrzebuje maszyny jako zamiennika, czyli robi klientkę, maszyna się psuje i co wtedy? No i racja. Ale kupowanie kilku maszyn w cenie 300-400 zł jest moim zdaniem trochę bez sensu i można w tym momencie kupić sobie zamiennik do Biomasera P300. Wygląda on w ten sposób. Kosztuje jakieś 50 zł, więc to są dosłownie grosze. Ja go oczywiście wrzucam na sklep tego sprzedawcę Biomasera. Macie go adresy u góry. Oczywiście poprawiłam troszeczkę jakość moich filmów. Nakupiłam tych softboxów, różnych ringów. No i jakoś to lepiej moim zdaniem wygląda dla Was. No to co? Pokażę Wam działanie tej maszyny. Ona oczywiście pasuje do rączki, którą zamawiacie sobie przy maszynie P300. Czyli ta się psuje, odkładamy, podłączamy sobie maszynę. Musicie pamiętać, żeby wcisnąć ten kabelek troszeczkę mocniej, bo przy zakupie tego produktu możecie pomyśleć, że to jest jakiś bubel. Jest taki troszeczkę lichutki, taki ten plasticzek jest taki mało porządny, natomiast wszystko gra i buczy jak najbardziej. Macie tutaj kontrolę prędkości. Jaki jest minus tej maszyny? Największy to to, że nie ma stopu. Czyli za każdym razem zmieniając, odkładając maszynę, Nie doradzam Wam tego, ale no tak to trzeba robić. Po prostu za każdym razem musicie ją wyłączyć. Wtedy przerywamy pracę, znowu stawiamy prędkość i tak w kółko, i tak w kółko. To jest minus, uważam, bo nic by nie szkodziło na przeszkodzie zrobić tutaj taki przycisk on-off, który by wyłączał po prostu zasilanie w trakcie pracy. Ale no nie w tym celu się to kupuje, bo nie kupujemy tego w celu robienia pań, a ćwiczeń, a właściwie posiadania zamiennika do ćwiczeń. No taki zamiennik wychodzi Was taniej niż najtańsza maszyna do makijażu permanentnego, więc uważam, że zakup tego jest konieczny, chyba że ktoś nie planuje mieć zapasowej maszyny, no to wtedy darujemy sobie ten zakup. Natomiast już Wam pokazuję, prezentuję, tam, da, da, dam. Tu jest maksymalna moc, ona nie jest opatrzona żadnymi cyframi. Także linię również tym zrobicie bez problemu, bo to napięcie nadal fajnie działa. I wyłączamy. Jedyny jeszcze kolejny tutaj taki szkopuł, że ten tutaj światełko nie świeci. Ono nie działa. Ono po prostu jest jako taka <laughs> atrapa światełka, że nie widzicie, czy to jest pod zasilaniem, czy nie. Natomiast no, mało ważny szczegół, wydaje mi się. Dlatego tak, ja sobie to zakupiłam, przydaje się, jest bardzo fajne, natomiast męczące jest to wyłączanie, tak, że nie ma tego wyłączania. No ale cóż to szkodzi, jeżeli to są tylko ćwiczenia, odkładam rączkę i ćwiczę dalej, tak? Ona sobie może dalej chodzić. Nie przegrzewa się, nie nagrzewa się bardzo mocno, jest bardzo, bardzo, bardzo fajnym gadżetem do makijażu permanentnego. Dlatego robię cały odcinek na ten temat, bo uważam, że zakupowanie maszyny w tej samej cenie w ilości 2 sztuki no nie ma sensu. Wystarczy tylko i wyłącznie kupić sobie ten zasilacz, kontrolę prędkości. Dwa, że jeżeli zaczynacie z makijażem permanentnym, no to pewnie korzystacie z każdej wolnej chwili, jaką macie, więc zabranie tego no, zajmuje tak mało miejsca, że zmieści się właściwie do każdej torebki. Zabieracie, pakujecie, jedziecie tam, gdzie możecie ćwiczyć, tak? Gdzie macie na to czas. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam jeszcze pokazać, tak jak mówiłam, że będziemy sobie tutaj wplatać w te filmy różne tematy, to jest miarka. Miarka do brwi. Rzecz no rewelacyjna. Znalazłam fajnego sprzedawcę, który przysłał mi ją w ciągu 2 tygodni, więc jest bosko. Cena w porównaniu z ceną polską, a ceną chińską to jest po prostu niebo a ziemia. Oczywiście wrzucam na sklep, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak również będą linki dostępne do tego sprzedawcy pod filmem. Jak się tego używa? Są tutaj takie kropeczki. Ciężko będzie mi to Wam pokazać w tej mojej marnej póki co jeszcze kamerze. Odczepiacie ten dzybcyk i przesuwacie sobie ten punkcik. Jest ona wykonana, ja wiem, na zdjęciach wygląda na metal, nie jest to metal, więc nikogo, żadnej klientki Wam nie uczuli. Może być bardzo długo przykładane do brwi i regulowane łuk brwiowy, to jest chyba tutaj najważniejszą jej funkcją. Fajnie się wykonuje bardzo na tym rysunek, bardzo szybko. To jest zbawienie i bardzo, tak jak widzicie, ona się też rusza, więc jest jakby łatwo zachować tą symetrię, tak? Ustawiacie sobie to raz przy klientce, malujecie rysunek i widzicie wszystko w idealnej linii. Wtedy nie jest już konieczność wykonywania tego rysunku precyzyjnie nitką, precyzyjnie kredką. Jak możecie sobie to przyłożyć i dorównać wszystkie punkty, punkt do punktu. Rysunek dzięki temu jest mega szybki. Będziemy sobie robić odcinki o rysunku, tak jak ostatnio zrobiłam o kredkach. Tak myślę, że jeszcze można by było zrobić o gadżetach właśnie do ćwiczenia rysunków, co ułatwia komu sprawę. Nie każdy, no na przykład jak chcecie to kupić w polskich hurtowniach, to na reklamie jest to widoczne takie troszeczkę porządne, masywne, wygląda trochę inaczej. Natomiast na żywo jest to plastik, natomiast bardzo elegancki, bardzo ładny. Design jest po prostu no cute. Ja zamówiłam sobie białe z myślą, że zamawiam srebrne, <laughs> ale cóż, <laughs> zamówcie taki kolor, jaki chcecie. Macie tam do wyboru 3 kolory. Jest naprawdę fajnym gadżetem i bardzo niedrogim, bo zapłaciłam za nią tam chyba 26 zł. Więc to nie jest drogo. To jest najtańszy produkt, jaki znalazłam. Więc polecam Wam go, żebyście mogły szybciej wykonywać swój rysunek. Także co? Nasz odcinek dzisiejszy jest o gadżecie do makijażu permanentnego Biomaser P300. Podejrzewam, że będzie pasował również do innych modeli. Natomiast nie zapytałam o to sprzedawcy, czy będzie również pasował do innych. Zapytałam tylko niestety, czy pasuje do P300. Jeżeli się dowiem, napiszę, to wtedy Wam po prostu dogram Napis na górze i po prostu będzie wszystko jasne. Czy ja to polecam? Tak, polecam. Ćwiczcie. Jest bardzo fajne, bardzo przydatne, bardzo małe, bardzo lekkie. A jak się zepsuje, to nie jest Wam szkoda, bo to tylko 50 zł zamiast 350 na dodatkową maszynę. Więc uważam, że to jest no, rewelacja. Jeżeli nie chcecie męczyć się z tym pokrętełkiem, no to wtedy no niestety musicie kupić sobie coś droższego. Ale myślę, że tutaj sprzedawca wychodzi nam naprzeciw jak najbardziej i jesteśmy za. W takim razie widzimy się w następnym odcinku. Ja Was pozdrawiam. Piszcie do mnie, komentujcie, dzwoneczek, subskrypcja, zdążyłam to powiedzieć. I do zobaczenia. Pa!